Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj Bóg chciałby Ci przypomnieć, że chrześcijaństwo to nie jest religijność. Jeżeli trafiłaś, trafiłeś na ten film, to Bóg chce Ci przypomnieć, że to jest relacja z Jezusem. Taka bliska relacja z Jezusem. I nie oznacza to wykonywanie pewnych czynności, nie oznacza to robienie jakichś konkretnych rzeczy, a po prostu poznawanie Jezusa i przebywanie z Nim. I tak, jasne, są pewne rzeczy, które powinniśmy robić jako chrześcijanie, natomiast te wszystkie rzeczy dzieją się naturalnie, kiedy my spędzamy czas z Jezusem. To nie będzie coś, co sobie zapisujemy w kalendarzu, co musimy zrobić, bo mając bliską relację z Jezusem i kochając Go, zaczynamy rozumieć, że to nie polega na tym, że ty musisz coś zrobić. Ty chcesz coś zrobić. To jest trochę jak z relacją z bardzo bliską ci osobą, na przykład z mężem, żoną. Nie ustalasz wcześniej, że przytulisz ją siedem razy w tygodniu, trzy razy dziennie powiesz jej coś miłego i musisz z nią pogadać minimum godzinę. To się dzieje w jakiś sposób naturalnie. I w takiej bliskiej, prawdziwej, kochającej relacji ty będziesz chciał z taką osobą spędzać jak najwięcej czasu, będziesz chciał z nią dużo rozmawiać, będziesz chciał ją częściej przytulać, będziesz chciał ją też bardzo dobrze poznać. I właśnie na tym polega relacja z Jezusem. To nie jest w żadnym wypadku religijność. Kiedy czytamy Biblię i widzimy, co robił Jezus, to można bardzo szybko zauważyć, że Jezus nie lubił religijności. I na nim nie będzie robić wrażenia to, że chodzisz raz w tygodniu do kościoła, że odmawiasz jakąś modlitwę, nawet że pościsz, bo to nie o to tutaj chodzi. Jeżeli robisz te wszystkie rzeczy i one wynikają z tego, że kochasz Jezusa i one wynikają z tego, że On ci to powiedział i robisz to razem z Nim, to tak, to wtedy ma to sens. Ale jeżeli ty to robisz, bo myślisz, że dostaniesz, dostaniesz jakąś okejkę za to, że, że on się wtedy przychyli na ciebie spojrzy, dostaniesz jakieś punkty, to nie, to tak to nie działa. Jedyny sposób, żeby te punkty zdobyć, jest taka prawdziwa relacja z nim, taka przyjaźń, taka miłość. I spokojnie zamiast pójść na przykład w niedzielę do kościoła, możesz ten czas poświęcić na taką bardzo bliską relację z nim. I to często będzie o wiele bardziej cenne niż tamto. I nie mówię tutaj, żeby zniechęcać do chodzenia do kościoła, bo jeżeli to ci w jakiś sposób pomaga, to okej, ale najważniejsza jest ta relacja z nim. Zastanów się, czy spędzasz czas Po prostu rozmawiając z Nim, bez żadnych formułek, bez żadnej, bez żadnej takiej sztuczności. Czy mówisz naprawdę prosto od serca to, co masz w sobie? Tak jakbyś zwierzał się najlepszemu przyjacielowi. I zastanów się, czy słuchasz odpowiedzi, bo w takiej bliskiej relacji my oczywiście mówimy, ale też powinniśmy słuchać tego, co druga osoba do nas mówi. I sposobów usłyszenia Boga jest trochę, ale takim najbardziej podstawowym jest czytanie Biblii. I to jest w sumie jedyna taka, jedyna taka czynność, którą rzeczywiście musisz robić. Ale to nie chodzi o to, żeby przeczytać na siłę kilka stron i nic nie zrozumieć. To jest twój sprzęt do komunikacji z Bogiem, taki telefon do duchowej rzeczywistości. I w ten sposób możesz usłyszeć, co Bóg mówi do ciebie. W ten sposób możesz Go zrozumieć, w ten sposób możesz się Go też uczyć i po prostu poznawać. Nie chodzi o to, jak dużo tej Biblii przeczytasz, czy przeczytałeś ją kiedykolwiek od deski do deski, czy znasz jakieś wersety na pamięć. To zupełnie nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żebyś otworzył, otworzyła ją z taką pełną ciekawością i zobaczyła, co ona dzisiaj mówi do ciebie, co Bóg przez nią mówi. Kiedy będziesz spędzać czas z Jezusem i będziesz blisko Niego, to wszystkie inne rzeczy naturalnie same zaczną się zmieniać, bo będzie je zmieniał Jezus w tobie. Więc jeżeli masz problem z grzechem jakimś, albo nawet bardzo wieloma, to tym bardziej <laughs> możesz przyjść do Jezusa i powiedzieć Mu o tym, że masz z tym problem. I On będzie w tobie zmieniał serce tak, że będzie następowała odpowiednia transformacja i nagle przestaną cię te rzeczy na przykład pociągać. Nie będziesz już chciał tego robić. Więc jeżeli coś jest grzechem i wiemy, że nie powinniśmy tego robić, to nie chodzi tutaj o to, żeby teraz się na siłę zmuszać, żeby tego nie robić i samemu własną wolą jakoś z tym walczyć. Chodzi o to, żeby przyjść z tym do Jezusa i dzięki tej bliskiej relacji z Nim zobaczyć, <laughs> że to samo się zmienia, że tak powiem, że On nam pomaga. Jeżeli mamy taką chęć, to On nam pomoże ze wszystkim. Jeżeli na przykład mamy grzech, który bardzo lubimy robić i nie chcemy się jakby go pozbywać, nie rozumiemy, dlaczego jest zły, nie rozumiemy, dlaczego Bóg tego zabrania, to też możemy przyjść do Boga z tym i na samym początku może być tak, że dalej będziemy go robić jeszcze przez jakiś czas, żyjąc z Bogiem, ale jeżeli naprawdę żyjesz z Bogiem, to sam zaczniesz rozumieć, dlaczego to jest złe, sam zaczniesz nie chcieć tego robić.
To nie będzie wynikało z tego, że ty musisz to zrobić, że ty jesteś zmuszony i robisz to z ogromną niechęcią. Bóg na tyle przetransformuje twoje serce, że ty sam, sama zaczniesz widzieć, zaczniesz widzieć to w innym świetle. Religijność nie da ci biletu do nieba. Religijność też to nie jest coś, co podoba się Bogu. Takim znanym fragmentem w Biblii, który właśnie o tym mówi, jest Mateusza siedem, dwadzieścia jeden. Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu powie mi tego dnia, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów i w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów? A wtedy im oświadczę, nigdy was nie znałem. Odstąpcie ode mnie, wy, którzy czynicie nieprawość. Czyli Jezus tutaj mówi o tym, że nawet jeżeli będziesz robił jakieś niesamowite cuda w Jego imieniu, a nie będziesz miał z Nim bliskiej relacji, to w żaden sposób Mu się nie przypodobasz. To, to nie o to chodzi. Jezus odpowiada na to, że jeżeli ktoś będzie tak robił, to On powie, że nigdy go nie znał. I co to oznacza? To to, że ty nie przyszedłeś i naprawdę nie spędzałeś z nim czasu. Nie byłeś jego prawdziwym przyjacielem. Ktoś może mówić, że nie wiem, robi dla mnie jakieś niesamowite rzeczy. Nie wiem, skosi mi ogródek, umyje auto, odbierze paczkę i może jeszcze coś nawet bardziej <laughs> niesamowitego. Ale jeżeli ja z tą osobą nigdy się nie spotkałam, nie wypiłam razem kawy rozmawiając, nie wiem za wiele o niej, ani nie zwierzałam jej się z żadnych bliskich rzeczy, ani nie dzwonię do niej wtedy, kiedy potrzebuję porozmawiać i po prostu chcę się z nią podzielić, czy to dobrą informacją, czy złą, no to to nie jest osoba, którą ja znam. To jest osoba, która po prostu coś tam robi. No i okej, fajnie, że robi, ale to nie jest mój przyjaciel. A Jezus mówi o tej przyjaźni. To jest kluczowe, to jest najważniejsze. Żeby dostać się do nieba, musimy oddać Mu swoje życie. Kiedy oddajemy Mu swoje życie, oznacza to, że w stu procentach Mu ufamy. To oznacza, że teraz to On decyduje o naszym życiu. To oznacza, że teraz wszystko podporządkowujemy pod Niego. Nie, nie jesteśmy w stanie podporządkować naszego życia pod Niego i żyć blisko z Nim, jeżeli Go nie słyszymy na co dzień. Jak możesz wiedzieć, <laughs> co robić w życiu, jeśli nie słyszysz tego codziennie od Boga? Może już dawno się powinieneś gdzieś przeprowadzić. Może osoba, z którą jesteś, to nie jest, to, to nie jest ta osoba, którą ma dla ciebie Bóg. Może Bóg ma dla ciebie znacznie lepszą pracę, ale przez to, że nie słuchasz i nie spędzasz z Nim czasu, to tego nie wiesz. Robisz pewne religijne rzeczy i okej, może one ci w jakiś sposób pomagają się lepiej poczuć, ale tak naprawdę tylko bliska relacja z Nim daje nam takie pełne poczucie spełnienia. To, że nie pójdziesz w niedzielę do kościoła, Nie sprawi, że pójdziesz do piekła, ale to, że nie będziesz miał właśnie takiej bliskiej relacji z Jezusem. Kiedy też oddajemy Mu swoje życie, to musimy być świadomi tego, co się wydarzyło na krzyżu, że On za nas umarł, że ta Jego krew zmazała nasze grzechy, rozumiemy, na czym polegało zmartwychwstanie. I jeżeli my to naprawdę rozumiemy, to tym bardziej, to tym bardziej chętnie powinniśmy spędzać czas z taką osobą, bo jeżeli ktoś, jeżeli ktoś w takim moim codziennym życiu, jakiś człowiek uratowałby mi życie albo zrobił dla mnie coś takiego naprawdę ogromnego i wow, postanowił oddać nerkę albo cokolwiek takiego, ja dzięki temu zyskałabym ogrom lat życia, to to byłoby bardzo niefajne zachowanie, gdybym nie chciała z tą osobą potem jakoś spędzać czasu, gdyby, jeżeli ona by chciała. A Jezus chce z nami spędzać czas. Jest w Biblii napisane, że Jezus do nas puka i kołacze i czeka, aż my, aż my Mu otworzymy. Jeżeli wierzysz, że ktoś za ciebie umarł i jeżeli wierzysz, że wycierpiał dla ciebie jakieś ogromne rzeczy i ty nie musisz za to nic płacić. Jedyne, co z tego ma wyniknąć, to twoja bliska relacja z Nim, taka przyjaźń. Ale z tej przyjaźni też są w sumie same profity. Więc naprawdę szkoda by było i dziwne też trochę by było z tego nie korzystać. Jezus nam daje ogrom możliwości. Kiedy my żyjemy z Nim, mamy tak naprawdę w sobie moc Chrystusa. I to się, to się może przejawiać naprawdę w ogromnej ilości rzeczy. Możemy być uzdrawiani, my sami możemy być używani przez Niego do uzdrawiania ludzi. Nasze życie może obfitować na, na, tak, na tak ogromną liczbę sposobów. Bóg może na przykład błogosławić naszą ziemię. Ostatnio oglądałam e, takich kilka filmów z Davidem Hoganem. On tam przed ludźmi opowiada o tym, jak Bóg go używa i co robi. I jedną między innymi z rzeczy, które, które Bóg zrobił w jego życiu, to niesamowicie pobłogosławił jego ziemię, przez co jego drzewa owocowe i pole daje większe plony niż u jakiegokolwiek z jego sąsiadów i większe plony niż można by się w ogóle tego spodziewać. I to jest jeden z jego najmniejszych cudów w jego życiu, bo on, on się jakby specjalizuje w tym, że Bóg go posyła, żeby on uzdrawiał ludzi. I to jest taki świetny przykład takiego człowieka żyjącego tu i teraz, który właśnie ma bliską relację z Bogiem. I nie jest to jakiś odosobniony przypadek. Takich ludzi jest trochę. Niestety nie jest ich aż tak dużo, o czym też Biblia mówi, ale nie wynika to z tego, że Bóg tak, Bóg błogosławi tak tylko jakieś tam wyjątkowe przypadki. Wynika to z tego, że bardzo mało ludzi tak naprawdę chce mieć taką relację z Nim. Jeżeli będziesz chciał mieć taką relację z Nim, To też się w twoim życiu będą działy takie rzeczy. To też możesz oglądać cuda na co dzień. Dla Hogana normalne jest wskrzeszanie zmarłych. To jest coś takiego, co na nim już nawet za bardzo nie robi wrażenia. I my to możemy mieć, żyjąc z Bogiem. I możemy mieć to całkowicie za darmo. Ten dar jest nam dany całkowicie za darmo. I tak naprawdę najbardziej płacimy wtedy, kiedy go nie przyjmujemy. Więc jeżeli trafiłaś, trafiłeś na ten film, to Bóg chce mieć z tobą bliską relację i chce robić z tobą niesamowite rzeczy. Nie zignoruj tej informacji. Postaram się podlinkować w opisie ten wykład Hogana. Ta treść jest naprawdę niesamowita i inspirująca. Dziękuję Ci za dziś. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem i do zobaczenia.